To są. Dobra, więc raz jeszcze. Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej środzie z Pauliną, czyli na naszej wspólnej porannej medytacji. Dzisiaj będą mi towarzyszyć koty, bo wróciłam dopiero wczoraj wieczorem. Nie wiem jak Wy, ale ja sobie zrobiłam jeden dzień spokoju poza świętami, poza jedzeniem, odwiedzaniem i tak dalej, i tak dalej. Solneczko? No. Więc pozostanę tutaj jeszcze pół minuty, żeby sprawdzić, czy wszyscy jesteście. Bardzo Wam <clears throat> dziękuję za cierpliwość, bo zaczynamy z malutkim opóźnieniem. Wiem, więcej takich rzeczy się nie stanie. Chyba że znowu moje oba koty skorzystają z kuwety dosłownie minutę przed 8. Uwierzcie mi, nie chcecie słuchać tych rzeczy. <laughs> Dobra. Więc tak jak już mówiłam, poczekam jeszcze pół minuty i będziemy zaczynać. A Wy w tym czasie chwyćcie za swój bloczek, czy też coś, na czym wygodnie siedzicie. Ja mam oczywiście tutaj poranną herbatkę. Wy możecie też mieć wodę. I będziemy zaczynać. <clears throat> Dobra, więc żeby nie przedłużać Waszego i mojego czasu, dzisiaj sobie zrobimy medytację poprzedzoną oddechem, który się nazywa Bastrika. Bastrika jest takim fajnym oddechem, który bardzo energetyzuje ciało. U mnie w Poznaniu w chwili obecnej pada śnieg, jest biało, jest pochmurnie, jest bardzo szaro, ciemno, buro i ponuro, więc dlatego stwierdziłam, że bastrika będzie fajnym elementem, który można wpleść w poranek, który może Tobie zastąpić kawę, tudzież zieloną herbatę i tak fajnie pobudzić się do działania. Więc zrobimy sobie właśnie bastrikę. Bastrika polega na tym, że bierzemy bardzo silne i energetyczne wdechy i wydechy. Więc jeżeli pamiętacie mój oddech Kapalabhati, który robiłam na yoga bób, czy yoga brzuch uda pośladki oraz yoga na płaski brzuszek, gdzie robiliśmy Kapalabhati, oddech zwany oddechem smoka albo ognistą smoczą kulą, ognistą czaszką itd., itd. Tam robiliśmy bardzo silne wydechy, takie nie widać tego niestety w komputerze, ale biorę pasywny wdech, nie myślę o wdechu i wydech. Mocno brzuch wciągam do środka, czyli silnie pracuję moimi mięśniami. W bastrice natomiast bierzemy silny wydech, ale równie silny wdech. I on nie będzie aż tak, nazwijmy to wydychający, będzie to coś w tym stylu.
Więc jak widzicie, nie jest on aż tak, jakby to można powiedzieć, harczący, nie jest aż taki, nie wydaje się aż tak silny, ale jest równie silny jak Kapalabhati i równie silnie pracuje nam mięśniami brzucha. Ale żeby się dodatkowo doładować energetycznie, ja tutaj używam również ramion. Niektóre szkoły jogi używają, inne nie używają. W mojej nie jest to obligatoryjne, można sobie dołączyć ramiona lub też nie. Na czym to polega? Kiedy bierzesz wdech, wyciągasz ramiona z otwartymi dłońmi w górę, a kiedy robisz wydech, z zamkniętymi pięściami, nie piersiami, <laughs> byłoby śmiesznie. Mogą to być całe pięści, albo możesz mieć kciuki wyciągnięte. Ja lubię całe pięści mieć zamknięte. Przybliżam łokcie do żeber. Czy trochę tak jakbym pompowała wdech, wydech, wdech, wydech. I sobie tego nie zrobimy dużo, bo bo bastrika jest bardzo silnym oddechem, więc też nie chcę, żebyście byli skołowani. Zrobimy to sobie 12 razy, małą przerwę, 12 razy, małą przerwę, 12 razy, przerwę z troszeczkę dłuższą medytacją i tyle. Co oznacza przerwa? Oznacza powrót do naturalnego oddechu. Czyli nie musi być to przerwa pod tytułem 5 minut. Zazwyczaj jest to pół minuty, kilka oddechów. Tak, żeby na spokojnie uspokoić ciało. Na spokojnie. Żeby uspokoić ciało. Dobrze, więc usiądź wygodnie. Ja siedzę na moim bloczku, ty możesz siedzieć na krześle, na sofie, na łóżku. Połóż dłonie na kolanach lub udach i zamknij oczy. Znajdź pozycję, w której jest Ci wygodnie, w której nie myślisz o układzie swojego ciała lub kręgosłupa. On powoli wydłuża się ku górze, jakbyś odpychała, odpychał się od guzów kulszowych. Kolana są spokojne. Twoja twarz, mięśnie również są spokojne. Odnajdź takie miejsce, w którym nie myślisz o tym, co robisz, kim jesteś, jak oddychasz.
Jakbyś płynęła lub płynął na tafli oceanu, ale niesiony w konkretnym kierunku. Do spokoju, samoistnienia i samorealizacji. I w tym miejscu bardzo spokojnie i powoli unieś swoje dłonie w górze, mając rozciągnięte palce u rąk. Robiąc bardzo głęboki wdech, silnie wypychając brzuch na zewnątrz. Z wydechem przybliż łokcie do swoich żeber. Zrób bardzo silny wydech. I tak każdy w swoim tempie 12 razy. Odłóż spokojnie dłonie na kolanach, udach. Odnajdź spokojny, długi, naturalny oddech. Odnajdź spokojne, silne bicie serca. Odnajdź swój umysł uważny i skoncentrowany na tym, jak się czuje ciało. Czyli na chwili tu i teraz, bez wybiegania zanadto w przeszłość czy w przyszłość. I potem po raz kolejny unieś swoje dłonie mocno do góry, robiąc głęboki wdech i przez 12 razy oddech bhastrika.
Odłóż dłonie spokojnie na kolana, uda. Zauważ, jak po tej drugiej serii, jak się ciało czuje, jak Ty się czujesz, jak się czuje serce, umysł i dusza. I po raz ostatni, z kolejnym wdechem wyciągnij ręce z rozszerzonymi palcami. Zrób głęboki wdech i 12 razy oddech bhastrika. Odłóż z powrotem ręce na kolana, uda. Odpowiedz sobie, jak się czujesz na poziomie ciała fizycznego, umysłu, czy też ciała energetycznego oraz duszy, ciała astralnego i emocji. Być może fizycznie czujesz przypływ energii, koncentracji, uwagi. Czujesz, jak krew szybciej płynie w żyłach. Jak oddech stał się głębszy i bardziej aktywny. Podobnie umysł potrafi nagle skoncentrować się na sprawach, na których nie potrafisz się skoncentrować na początku dnia. Czuję, że Twoje emocje są zamknięte w głębi serca, ale gotowe na to, żeby wydobyć się w każdej chwili. Następnie weź głęboki wdech i wypuść wszystkie rzeczy z umysłu, o których myślałeś, myślałaś. Możesz tak zrobić kilka razy.
Aż poczujesz swój umysł i duszę, i ciało oderwane od chwili tu i teraz, dryfujące na tafli oceanu świadomości, tylko i wyłącznie Tobie znanym kierunku. I z kolejnym oddechem bardzo powoli, spokojnie zacznij pogłębiać wdech i wydech. Połóż jedną dłoń na sercu i następnie drugą dłoń na sercu. Okrężnymi ruchami zacznij robić masaż klatki piersiowej, jakbyś chciał wyzwolić jeszcze część emocji, które zalegają w jego wnętrzu. Koło możesz zrobić w jedną, w drugą stronę. I z kolejnym głębokim wdechem wydłuż kręgosłup ku górze. I na wydechu przyciągnij brodę do mostka. Pozwól, żeby umysł pokłonił się duszy. Podziękuj sobie za tą chwilę na medytację. Chwilę ze sobą. I kiedy czujesz się gotowa, gotowy, otwórz oczy i unieś wzrok. I moi drodzy, to by dzisiaj było na tyle, jeżeli chodzi o naszą medytację. Ja tylko wyłączę Instagrama. Papa, moi kochani, instagramowicze. Bardzo cieszę się, że mogłam Was zobaczyć, pomachać i dać Wam tą krótką medytację, tą chwilę ze sobą na samym początku dnia, która sprawia, że jest Ci przyjemniej, milej i lepiej spędzić ten dzień. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.